Ale tak duchita i tak duchita. Haj, haj!
Ja bym proponował rzutę zrobić i kiełbasy z 10 kilo kupić.
To może by i Kopaczowa poszła na taki
Tak.
Jeszcze możesz. Mówiłam, że nie za sucho i nie ma siły.
Ja nie wiem, gdzie ja wodę postawiłem, co sobie wziąłem.
Tego drzewa.
Kręć, albo drugiego wynajmę.
Cała międzynarodówka do Warszawy na lotnisku przyjechała składać gratulacje.
Cały czas?
Bardzo źle się dzieje na polskiej wsi. Po prostu jest Jesteśmy dyskryminowani. Wedle innych państw unijnych nawet nie mamy średniej unijnej w dopłatach. I po prostu trzeba coś z tym zrobić. Albo wystąpić do Europejskiego Trybunału Sprawiedliwości, bo to jest karygodne, żebyśmy w porównaniu z wymagania w stosunku do nas są takie same jak do innych krajów, a dopłaty otrzymujemy poniżej średniej europejskiej. Poza tym, no, jeśli chodzi, wyprzedawana jest masowo polska ziemia. No co jeszcze mogę dodać?
No nie może być tak, żeby podstawieni chociażby polscy rolnicy za obce pieniądze wykupywali polską ziemię. Polska ziemia musi być dla polskich rolników. To nie może być tak, że obcy kapitał będzie poprzez naszych podstawionych rolników, którzy za pieniądze pozyskiwane do własnej kieszeni, za grosze po prostu, wyzbywają się raz na zawsze polskiej ziemi. Przecież za ziemię zachodnie to nasi ojcowie i dziadowie krew przelali. I teraz tę przelaną krew sprzedajemy obcym, przede wszystkim Niemcom, Duńczykom, Holendrom. Nasza ziemia jest zbyt dobra, zbyt urodzajna i rodzi zdrową żywność, żebyśmy się jej pozbywali. My powinniśmy podyktować warunki Europie produkcji zdrowej żywności, bo mamy nieskażoną ziemię jeszcze.
W jaki sposób odbywa się ta sprzedaż ziemi?
Odbywa się w taki sposób, że obcy kapitał, obcy nabywcy podstawiają polskich rolników, dają im jakieś pieniądze, oni chętnie tę ziemię na siebie niby wykupują i odsprzedają im na własność. I później oni mają tę ziemię, a nie polscy rolnicy. Polscy rolnicy, których sytuacja materialna nie jest najlepsza, bo wiadomo, nie otrzymują preferencyjnych kredytów w bankach i nie mogą sobie pozwolić na większe ilości zakupu polskiej ziemi. Natomiast mogą to zrobić Niemcy, bo mają dostęp do pieniędzy, Holendrzy, Duńczycy, ale oni później będą u nas tę ziemię mieli, nie polscy rolnicy. I to jest najgorsze dla nas, polskich rolników. I dlatego popieramy tych rolników z województw zachodniopomorskiego, z zachodnich województw, że ta polska ziemia, tak wywalczona krwawo, odzyskana, znowu jest wyprzedawana przez kapitałowi zagranicznemu, przez podstawionych polskich rolników. No każdy jest łasy na ten grosz i to się tak dzieje, ale tak nie powinno być. Państwo polskie powinno położyć temu kres.
Krajowej pikiecie zorganizowanej przez Solidarność Rolników Indywidualnych. Jesteśmy jednym z ogniw w tym dzisiejszym proteście w całym kraju. I tu zeszliśmy, zgromadziliśmy się, żeby dzisiaj wypowiedzieć swoje problemy i bolączki. Ale jak sami Państwo wiecie, zawsze zaczynaliśmy nasze spotkania od modlitwy, a dzisiaj jest dzień szczególny, bo mamy wybranego Ojca Świętego. I na szczęść Boże Ojcu Świętemu zaśpiewajmy naszą pieśń patriotyczną i narodową, którą śpiewali nasi pradziadowie, kiedy byli w potrzebie. Boże, coś Polskę.
Boże, coś Polskę przez tak liczne wieki otaczał blaskiem potęgi i chwały, coś ją osłaniał tarczą swej opieki od nieszczęść, które pognębić ją miały. Przed Twe ołtarze zanosim błaganie, Ojczyznę wolną pobłogosław Panie. Przed Twe ołtarze zanosim błaganie, Ojczyznę wolną pobłogosław Panie. Ty, któryś potem tknięty jej upadkiem wspierał walczących za najświętszą sprawę i chcąc świat cały mieć jej męstwa świadkiem, w nieszczęściach samych pomnażał jej sławę. Przed Twe ołtarze zanosim Błaganie, ojczyznę wolną racz nam wrócić, Panie. Przed Twe ołtarze zanosim błaganie, ojczyznę wolną pobłogosław, Panie.
Przedstawić aktualności, co się dzieje. Otóż, proszę Państwa, dochodzi do sytuacji w naszym państwie, że lekceważony jest naród. Podaję przykłady. 2,5 miliona podpisów zebranych, żeby umożliwić telewizji Trwam te nowoczesne teraz techniki, żeby weszła w te... Sztucznie, proszę Państwa, blokują, uniemożliwiają, dlatego że telewizja Trwam mówi prawdę. To przeszkadza. Kolejna sprawa. Solidarność zebrała ponad 2 miliony podpisów, żeby, proszę Państwa, nie skazywać ludzi na 67 lat pracy. W wieku, żeby się w 67 latach dopiero poszedł na emeryturę. Proszę Państwa, o 7 lat podnieśli wiek emerytalny dla kobiet. To jest skandal. To jest kpina po prostu z narodu. 2 miliony podpisów zebrane, proszę Państwa, i rzucone do kosza. Tak to należy interpretować, bo proszę Państwa, jak się zachowali? Koalicja rządząca Platforma Obywatelska i PSL uchwaliły wiek emerytalny 67 lat. Przecież to jest wszystko postawione na głowie. Prawo i Sprawiedliwość zapowiada, proszę Państwa, że jak tylko zdobędzie władzę, natychmiast przywróci wiek emerytalny, tak jak był dotychczas 65 i 60. Trzeba naród pobudzić, szanowni Państwo, do tego, żeby czynnie wszyscy się przeciwstawili temu, co robi Platforma i PSL. I zwracam uwagę na PSL, proszę Państwa, bo jesteśmy w środowisku wiejskim. Ich szkodliwość jest wielka. Oni prowadzą resort rolnictwa, prowadzą, wicepremier jest do spraw gospodarki. Proszę Państwa, za co? Za jakieś stołki, taki upadek, to jest skandal. I dlatego w środowiskach wiejskich trzeba pokazywać, kto faktycznie odpowiada za tą sytuację, w której się znaleźliśmy. To nie jest tak, proszę Państwa, że Sejm uchwalił. To większość parlamentarna, a większość parlamentarna to jest Platforma i PSL. I to oni uchwalają ustawy. I oni, proszę Państwa, do czego dochodzi? Zlikwidowano 4,5 tysiąca szkół. W większości to są wiejskie szkoły. Dzisiaj, proszę, mamy obrazy, nawet obrazki w naszym tutaj województwie. Gminy nie mogą sobie poradzić z zadaniami, bo rząd nakłada na gminy obowiązki ponad siłę. Ci wydają pieniądze, zadłużają się, a później, proszę Państwa, no co? Coś trzeba zlikwidować, to co w koszty przynosi. Konstytucja gwarantuje Polakom, że szkolnictwo jest bezpłatne, jeżeli chodzi o szkoły podstawowe i szkoły średnie. A tu dochodzi do sytuacji takiej, że dzieci wiejskie muszą być wywożone gdzieś kilkanaście kilometrów. Przebywają małe dzieci poza domem cały dzień. Odrywanie dzieci od rodziców. To już praktykowane było w komunie. Pamiętamy to. Dzisiaj, proszę Państwa, za rok będzie w 2014 roku obowiązkowo wszystkie sześciolatki muszą iść do szkół. Tak postanowiła Platforma i PSL. Szkoły nieprzygotowane. Szkoły są, proszę Państwa, jak zlikwidowano tyle szkół, to dzisiaj muszą powiększać klasy i, proszę Państwa, to tak ma wyglądać kształcenie. My mamy iść w kierunku, jak tak mówią, że jest taka zielona wyspa, to mamy, żeby było lepiej, a nie gorzej. Żeby nas po prostu dzisiaj, proszę Państwa, na każdym polu, proszę zobaczyć, czy jest jakiś odcinek w naszym kraju gospodarki, czy życia społecznego, żeby nas po prostu nie różnili. Cały czas napuszcza się jednych na drugich. Jednym się da trochę, drugiemu się zabierze. I cały czas na zasadzie dzielenia. To jest stara zasada, dziel i rządź. Ale proszę Państwa, taka władza, która świadomie to czyni i broi całemu narodowi, czy powinna się ostać? Nie. I proszę Państwa, naród musi się zjednać i taką władzę niestety odepchnąć.